Mini Legendy, odcinek 15. Nowy wróg. Zrobiliśmy dobre kombo, dinozaurze. Bla! Faktycznie dobre te kombo było. Zbudowałem dla ciebie ulepszator twoich broni. Powinien teraz ulepszyć twoje bronie. Dobra. Dzień dobry, Totemator. Pamiętasz mnie? Czerwony? Tak, to ja. Ale ty zginąłeś. Nie zginąłem. Żyję. Ale byłeś z mini legendami. Byłem. Bardzo dawno temu, ale się sprzeciwiłem. Czemu? Dlatego, że inni myślą, że są gwiazdami. Tak naprawdę ja ją jestem. Nie wiem, kim ty jesteś, ale brzmisz jak jakiś boss. Bo jestem... Czy nie jestem bossem, ale chciałbym być. Czyli mam nowego sprzymierzeńca. Tak. A nawet nowego bossa. Rozumiem. Ja już mam broń, a więc nie będziecie musieli nic mi dawać. Na dodatek dość długo trenowałem. A więc powinienem być bardzo wysportowany na mini legendy. I jednocześnie przygotowany. To dobra informacja dla nas. Czyli mam teraz ulepszone bronie i nowego bossa. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie. Ale chcę pozostać w tajemniczości tak samo jak ty, Totemator. Czyli, że nie będę się na razie pokazywać. Dobra.